Cześć, tu Karolina Wasielewska z Girls Gone Tech. Witamy Was po wakacyjnej przerwie w dziesiątym już odcinku Tech News Girl. Jak zawsze przyjrzymy się nowinkom ze świata nauki i nowych technologii, w których maczały palce kobiety albo które dotyczą kobiet, ale najpierw o tym, co u nas. Po urlopie wracamy do naszych projektów. Już w tym tygodniu spodziewajcie się kolejnego live'a. Na dniach zdradzimy Wam nieco więcej szczegółów. Tymczasem na rynku ukazała się ważna książka, której mamy przyjemność i zaszczyt patronować. Maria Skłodowska-Curie, Zakochana w nauce, profesora Tomasza Pospiesznego, którego możecie znać z innych publikacji o kobietach w nauce oraz z internetowego projektu im poświęconego Piękniejsza strona nauki. Nowe wydanie biografii wielkiej polskiej uczonej zostało poszerzone o tło historyczne i uzupełnione w oparciu o najnowsze badania, a także zupełnie zapomniane źródła, takie jak między innymi wspomnienia siostry Curie Skłodowskiej, doktor Bronisławy Dłuskiej i brata Józefa Skłodowskiego. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Po godzinach. A teraz już zapowiadane newsy. Profesor Danuta Gutowska-Owsiak znalazła się w zespole badaczy, który pracuje nad szczepionką przeciw COVID dziewiętnaście. Specjalistka od immunologii z Międzyuczelnianego Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Gdańskiego i Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego połączyła siły z ekspertem od nanotechnologii, Jonathanem Hedlem z Małopolskiego Centrum Biotechnologii. Działanie szczepionki ma polegać na pobudzeniu limfocytów T, osoby zaszczepionej, do niszczenia komórek zainfekowanych przez wirusa. Naukowcy chcą do tego wykorzystać egzosomy, to małe pęcherzyki obecne w większości płynów biologicznych w organizmie człowieka. Działają one jak przekaźniki sygnału pomiędzy komórkami, dlatego to one mogą wysłać do komórki impuls, który pobudzi ją do działania. Plan jest taki, żeby stworzyć w tym celu sztuczne egzosomy. Na badania naukowcy otrzymali ponad dwa i pół miliona złotych od Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. Trzymamy kciuki. A skoro mowa o COVID dziewiętnaście, jednym z najczęściej badanych aspektów jest wpływ koronawirusa na kobiety w ciąży. Kolejne badania na ten temat przeprowadzili naukowcy z W H O i Uniwersytetu w Birmingham, a zespołowi przewodniczyła profesor Shakila Thangaratinam. Przeanalizowali przypadki jedenastu tysięcy ciężarnych z U S A, Europy, Ameryki Południowej oraz Środkowej i Południowo-Wschodniej Azji. No i jak się okazuje, kobiety w ciąży rzadko mają objawy zakażenia, jednak występuje u nich ryzyko przedwczesnego porodu. Nie potwierdzono jednak, żeby u kobiety w ciąży, mm, która ma koronawirusa, występowało większe ryzyko urodzenia martwego dziecka, ani że dzieci są dotknięte wyższym ryzykiem śmierci wkrótce po narodzinach. Naukowcy zalecają zatem, żeby ciężarne, u których zakażenie zostanie potwierdzone, trafiały na oddziały intensywnej opieki, a ich nowonarodzone dzieci spędzały jakiś czas na obserwacji na oddziałach neonatologicznych.
Profesor Alicia Sintes z Uniwersytetu Balearów i jej koledzy z Międzynarodowego Zespołu Astronomów odkryli dwie połączone ze sobą czarne dziury, z których jedna ma masę równą sześćdziesięciu sześciu, a druga osiemdziesięciu pięciu masom Słońca. Łącznie dają więc one największą czarną dziurę, jaką udało się wykryć za pomocą fal grawitacyjnych, których współodkrywczynią była Sintes, a za co ich główni odkrywcy zostali nagrodzeni Noblem z fizyki w dwa tysiące siedemnastym roku. Do tej pory uważano, że tak ogromne czarne dziury nie mogą istnieć. To o tyle ważne odkrycie, że może powiedzieć nam coś więcej o tym, jak umierają najbardziej masywne gwiazdy. To one dały bowiem początek zaobserwowanym czarnym dziurom. A znajdują się one, no, daleko, siedemnaście miliardów lat świetlnych od Ziemi. Teraz czas na kalendarium. trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku zmarła Jadwiga Wołoszyńska, Polka, pionierka fykologii, czyli nauki o glonach i autorka około pięćdziesięciu publikacji naukowych na ich temat. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku urodziła się Maria Montessori, włoska lekarka, twórczyni systemu wychowania dzieci, który kładzie nacisk na ich swobodny rozwój i indywidualizm. Na polskim rynku właśnie ukazała się jej biografia. pierwszego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Nysie, obecnie na terenie naszego kraju, urodziła się niemiecka fizyczka Herta Sponer. Współautorka metody Birge-Sponer wniosła ważny wkład w badania nad fizyką molekularną i spektroskopią. drugiego września tysiąc osiemset czternastego roku zmarła amerykańska wynalazczyni Catherine Littlefield Greene. Prawdopodobnie to ona podpowiedziała swojemu mężowi pomysł na odziarniarkę bawełny i narysowała szkic prototypu. Patent został zarejestrowany na jego nazwisko i to on się na nim wzbogacił, bo kobiety nie mogły wówczas zgłaszać wynalazków. trzeciego września tego roku siedemdziesiąt siedem lat skończyła Dagmar Schipanski, niemiecka polityczka, profesorka fizyki, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kandydowała na prezydentkę Niemiec z ramienia C D U. Przegrała z Johannesem Rauem. czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zmarła Joan Clarke, Brytyjka, która pracowała jako łamaczka kodów w Bletchley Park podczas drugiej wojny światowej. piątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku zmarła Alice Catherine Evans, amerykańska mikrobiolożka, która badała bakterie w mleku i serach oraz dowiodła przyczyn zachorowań tak wśród ludzi, jak i bydła na groźną chorobę znaną jako bruceloza. Jeżeli któryś z tych życiorysów spodobał Wam się bardziej, dajcie nam znać, przygotujemy dłuższy materiał o jego bohaterce. W tym tygodniu zachęcaliśmy Was na naszym fanpage'u do oglądania z dziećmi naukowego show Emily Calandrelli na Netflixie. To pierwszy taki program prowadzony przez kobietę na ogólnodostępnej platformie V O D, w dodatku kobietę w dziewiątym miesiącu ciąży.
Kim jest autorka kilkunastominutowych odcinków, w których w prosty sposób omawia zjawiska fizyczne i zachęca do eksperymentów w domu? Otóż Emily ma trzydzieści trzy lata, ma licencjat z mechaniki i inżynierii lotniczej oraz magisterium z aeronautyki i astronautyki Massachusetts Institute of Technology. Jest inicjatorką programu, w ramach którego organizacje pozarządowe posługują się crowdfundingiem, żeby znaleźć rozwiązania dla swoich problemów technicznych. Emily okazjonalnie publikuje na TechCrunch, pojawia się w popularno-naukowym programie Bill Nye Saves the World, również dostępnym na Netflixie, i napisała serię książek dla dzieci Ada Lace, które stanowią wstęp do zdobywania wiedzy z zakresu nauk ścisłych i nowych technologii. Bardzo zajęta kobieta. A teraz jej program Emily Wonder Lab zadebiutował na Netflixie, dokładnie dwudziestego piątego sierpnia. Kto jeszcze nie dał nam znać, co o nim sądzi, niech koniecznie to zrobi. Na dziś to już koniec. Zapraszamy za tydzień. Komu się podobało, łapka w górę. A jeśli coś Was poruszyło, wzburzyło, chcecie coś skomentować, oczywiście zachęcamy. Tylko dzięki Wam możemy stawać się coraz lepsi. Kto jeszcze nie miał okazji, niech zajrzy na nasz kanał na YouTube, nasz profil na Patronite i posłucha koniecznie podcastu Kobiety Nauki Polskiej. Do zobaczenia.